Cześć, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj zrobimy coś troszeczkę innego. Oczywiście dalej będzie to związane z budowaniem, <laughs> wiadomo. Ale jest to rzecz, której jeszcze wcześniej nigdy nie robiłam. A mianowicie będzie to renowacja. Tak, nie budujemy domu od podstaw, mamy gotową bryłę, ale zmieniamy wszystko w środku. Meble, ułożenie pokoi i tak dalej. To jest dla mnie coś zupełnie nowego. Tak jak powiedziałam wcześniej, nigdy tego nie robiłam, nigdy nie podjęłam się tego typu zadania. Także to było dla mnie całkiem ciekawe doświadczenie, wiecie, na pewno coś nowego. I myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że dobrze się bawiłam robiąc to, chociaż też sporo tutaj było kombinowania, sporo problemów. <laughs> Także to jak zawsze przy budowie, jakby budowa bez problemów to nie jest prawdziwa budowa, oczywiście. Wiadomo jak jest. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie jesteśmy, to jesteśmy w Windenburgu. Tak, i to jest chyba jeden z najgorszych domów startowych, <laughs> jeżeli mogę to tak określić, przynajmniej moim osobistym zdaniem jest najgorszy. O ile z zewnątrz wygląda całkiem spoko, ułożenie niektórych okien jest takie nie do końca, <laughs> jakby nie do końca rozumiem pewne rozwiązania, ale tak poza tym z zewnątrz wygląda całkiem okej. Problem zaczął się w środku, <laughs> ponieważ wiecie, to jest dom startowy, ma pewne ograniczenia, musi kosztować tam do tych 20 tysięcy, chyba tam maksymalnie, więc jakby potrafię sobie usprawiedliwić <laughs> pewne decyzje, jakie tutaj twórcy gry podjęli, jeżeli to tak mogę ująć, ale nadal są to kwestie, które dla mnie są dziwne. No, żeby wam powiedzieć konkretniej, nigdy wcześniej nie miałam okazji grać w tym domu, więc nie wiedziałam do końca, gdzie leży problem, ale niedawno na moim save'ie wprowadziłam tutaj rodzinę. I jakie moje było wielkie zaskoczenie, kiedy odkryłam, że okej, jest wszystko, mamy łazienkę, mamy sypialnię, mamy jakiś mały salonik, jest kuchnia. Z zewnątrz ogółem jakby na pierwszy rzut oka wszystko wygląda okej. <laughs> Problem zaczyna się wtedy, kiedy odkrywamy, że w ogóle nie ma miejsca do jedzenia. Nie tak, że nie ma po prostu stołu, a na przykład jest kuchenna wyspa, gdzie można iść. Nie, nie ma nawet tego. I ja mam taka... To jest dziwne, czemu nie ma stołu? Czemu oni nie mają gdzie jeść, nie? Muszą iść na kanapę czy coś. No zazwyczaj jednak w tych domach są te podstawy, bo jednak stół, krzesło, jakiekolwiek krzesło, to jest dosyć podstawowa rzecz, bym chciała powiedzieć. Także na tyle mnie to zaskoczyło, na tyle mnie to zaskoczyło i zdziwiło, że stwierdziłam, <laughs> że tutaj trzeba coś z tym zrobić, nie można tego tak zostawić. A skoro stwierdziłam, że będę dostawiać stół, to mogę od razu zrobić pełen remont całego wnętrza, bo i tak rozkład pokoi był dla mnie taki nie do końca, jakby był okej, ale ja wiedziałam, że bym chciała to zrobić inaczej. Tym bardziej, że w tym domu będzie mieszkać dosyć duża rodzina, <laughs> więc ten dom i tak prędzej czy później zostałby odbudowany, przebudowany, powiększony czy cokolwiek. Więc tak, <laughs> więc zaczęłam usuwać meble, wszystko i potem nagle stwierdziłam, że w sumie to mógłby być dobry materiał na filmik, taka renowacja. To zawsze jest zarówno coś nowego na kanale, jak i coś, myślę, że w miarę ciekawego, bo zawsze aranżacja wnętrza bez zmiany zewnętrza jest dosyć trudna. Bo ja sobie też troszeczkę postawiłam takie zadanie, żeby za wszelką cenę nie dostawiać nowych ścian. Wiecie, nic nie poszerzać, nic nie pomniejszać. Kształt domu ma zostać taki sam, jaki jakby zastałam. <laughs> Tak, i był jeszcze drugi warunek, ponieważ no, gram, jakby w tym domu mieszka rodzina, którą normalnie gram i mają oni swoje pewne fundusze, to też sobie postawiłam za cel, żeby absolutnie pod żadnym pozorem nie dodawać im pieniędzy. Więc miałam też ograniczony budżet. Bodajże, o ile dobrze pamiętam, to było 30 tysięcy simoleonów. Tak, to mogą jakieś grosiki <laughs> się różnić, ale mniej więcej to była taka kwota. I powiem Wam szczerze, że o dziwo zmieściłam się. Jakby to też nie jest mała kwota, <laughs> ale wymagało tutaj ode mnie troszeczkę przemyślenia tego, co chcę zrobić i w jaki sposób. I tak jak na przykład teraz możecie zobaczyć, że Po pomalowaniu ścian nie skupiam się tak jak zawsze na jednym pokoju, nie mebluję go od samego początku tak super, żeby był pięknie gotowy, tylko najpierw przeleciałam się po wszystkich pokojach i powstawiałam po prostu najtańsze meble. Stwierdziłam, że zrobię to najpierw w ten sposób, czyli zapewnię im absolutną podstawę, czyli właśnie kuchnia, łazienka, łóżko do spania. A potem, jak już to będzie gotowe i zobaczę, ile finalnie zostało mi pieniędzy, to dostawię całą resztę. Także <laughs> na razie te meble <laughs> mogą wyglądać słabo w tym domu, jakby ten biały stół to jest bardzo taki niezbyt dobry wybór i ta kanapa też. <laughs> Ale tutaj chciałam się po prostu usprawiedliwić, że to był taki, można by to uznać test, czy dam radę? No dobra, nie test, zapewnienie absolutnej podstawy, po prostu. Potem zaczęłam to zmieniać, potem zaczęłam się z tym lepiej jakby bawić. I z czasem zobaczycie, że mi to wyszło. W ogóle kuchnię dałam na niższy poziom. Jakoś tak uznałam, że to mogłoby być ciekawe. W ogóle z ułożeniem pokoju tutaj miałam, pokojów w ogóle wszystkich miałam straszny problem. Piętro dobudowałam sama, co też mogliście zobaczyć wcześniej i to był mój chyba pierwszy pomysł, co tu można by zrobić, jak można by było ten dom powiększyć <laughs> bez stawiania dodatkowych ścian od zewnątrz. I wydaje mi się, że wyszła całkiem okej, jest malutka, w sensie to piętro jest malutkie, ale całkiem fajne. I tak, jeżeli chodzi o to, kto tutaj będzie mieszkał, no to wiadomo, jakby troszeczkę standardowo są rodzice i dwójka dzieci. Tam, gdzie jest otwarty łuk, tam będzie taki gabinet, ale troszeczkę taki pokój ze wszystkim. Jeżeli można to tak ująć, tam będzie komputer, tam będzie pralnia, <laughs> więc to jest taka trochę graciarnia, gdzie można powiedzieć, że ci simowie wrzucili tam wszystkie rzeczy, które nie zmieściły się w innych częściach domu. <laughs> Tak, i tu możecie już w sumie nawet zobaczyć, że zaczęłam wstawiać te rzeczy. Jeżeli dobrze pamiętam, tak, w tym domu jest też pies. Jest też zwierzak, pies, mały piesek, bo na większego chyba nawet nie mieliby <laughs> miejsca.
Tak. No i komputer im postawiłam taki w miarę tani, ale myślę, że z biegiem czasu też im wymienię, bo jednak mieszkający tu sim jest programistą, więc lepszy komputer by mu się przydał, <laughs> ale tego najlepszego jeszcze nie mogłam im kupić. I tak muszę się szczerze przyznać, i jest to ogromne niedopatrzenie w sumie z mojej strony, że na tyle się zagalopowałam w meblowaniu tego domu, że w ogóle zapomniałam, że nie ma tutaj podwórka. Jakby nie zrobiłam w ogóle im ogródka, nie mają żadnego płota na zewnątrz, nie dokupowałam żadnych roślin. I to jest dosyć smutne, <laughs> bo w tym domu na zewnątrz jest tylko jedno drzewko. Ale stwierdziłam, że no tak zrobiłam, więc tak zostanie, trudno. Przez chwilę nawet myślałam, żeby po prostu, wiecie, dodać im pieniędzy albo pograć z nimi trochę, żeby zarobili te pieniądze i po prostu jeszcze domontować resztę tego filmu, czyli całe to robienie podwórka. Ale ostatecznie uznałam, że nie będę tego robić, bo skoro sobie założyłam, że mój budżet to jest 30 tysięcy, to jest to 30 tysięcy <laughs> i ani jednego Simoleona więcej. Także jest jak jest, jeżeli będziecie sobie chcieli, nie wiem, pobrać ten dom i sobie w nim grać, albo zamienić w ogóle ten dom, który macie domyślnie w grze na ten, to wiecie, zawsze możecie sobie po prostu dorobić ten ogródek według waszych własnych potrzeb i według własnego widzimisię. To jakby jest, myślę, oczywiste, <laughs> że można to zrobić. Generalnie po jakby, no nie wiem, po ogarnięciu problemów z układem pokoi, z tym, gdzie ma być kuchnia, gdzie ma być salon i tak dalej, to samo meblowanie nie było dla mnie aż tak problematyczne. Od razu Wam powiem, że w tym domu w żaden sposób się nie ograniczałam, jeżeli chodzi o dodatki. Używałam wszystkiego, co jakby mi się spodobało, co mi przyszło do głowy, że mogłoby to fajnie wyglądać. Także znowu <laughs> może być sytuacja, gdzie użyłam miliona różnych dodatków. <laughs> Wybaczcie, ale jakby na razie używanie tylko dwóch czy trzech jest dla mnie dosyć kłopotliwe, nie wiem. Może z czasem mi się odmieni i z czasem jakoś, nie wiem, odnajdę większą <laughs> frajdę w takich challenge'ach, można by to uznać.
No. Co wam tutaj jeszcze więcej mogłabym o tym domu powiedzieć? To na pewno, że bardzo mi się podoba ten pokój. <laughs> To jest pokój dla takiego, no widać, dla starszego dziecka. Nie używałam tutaj jakichś strasznie ładnych, drogich mebli, bo jednak wiecie, cały czas z tyłu głowy miałam to ograniczenie w budżecie, że nie mogę aż tak bardzo szaleć. Ogólne założenie było takie, że okej, na razie stawiam to, co mi się podoba, ale jednak z takim patrzeniem na cenę, a później ewentualnie na sam koniec bym sobie mogła popodmieniać te rzeczy. I no nie dotarliśmy do momentu, w którym zaczęłam podmieniać, bo potem jakby te meble mi się opatrzyły <laughs> w pewnym sensie, zaczęło mi się podobać to, jak to wygląda, więc już nie zamieniałam. W większości to, co wstawiłam, to już zostało i tyle. Chyba najbiedniej, <laughs> to jest bardzo przykre, co teraz powiem, ale ze wszystkich pokoi najbiedniej wyszedł pokój niemowlęcy. Jakby jest tam najmniej rzeczy, z tego co mogliście sami zauważyć wcześniej, tam jest chyba kołyska, jakiś misio i tyle. <laughs> Chyba nawet nie postawiłam tam dywanu, Boże, to jest straszne. Czemu ja to zrobiłam? Nie wiem, ale w ogóle chyba mało dywanów <laughs> powstawiałam. Z tego co widzę tutaj w sypialni też nie mam w ogóle dywanu. Także no byłam mocno oszczędna w ozdóbkach, w jakichś takich dodatkowych nadprogramowych rzeczach. Mówię, na takich szczegółach, zagracaniu przestrzeni skupiłam się dopiero na samiutkim końcu. Więc no, o niektórych pokojach <laughs> mogłam w tym całym ferworze po prostu zapomnieć, tak jak zapomniałam o tym nieszczęsnym ogródku. A tak poza tym już troszeczkę odchodząc <laughs> od tego, co się dzieje, ponieważ jakby no powiedziałam wam wszystko na ten temat, tutaj można było powiedzieć też jakoś strasznie dużo historii się przy budowaniu, przy renowacji tego domu nie wydarzyło. Dajcie mi znać w komentarzach, czy lubicie remontować domy, w sensie jeżeli sobie gracie i dopasowujecie dom pod swoją rodzinę, to czy na przykład jesteście fanami przebudowywania wszystkiego od nowa, taki totalny remont generalny, czy jednak jesteście bardziej typem ludzi, którzy Po prostu dobudowują pokoje w ramach potrzeb. <laughs> Ja przyznam się szczerze, do tej pory byłam takim trochę, mogłabym powiedzieć, leniuszkiem, <laughs> bo zawsze miałam coś takiego, że nie podobało mi się jakiś dom, jakieś wnętrze, ale nigdy jakby nie zebrałam się w sobie na tyle, żeby wziąć, usunąć wszystko i postawić wszystko od nowa, tak jak mi się podoba. Bardziej zmieniałam rzeczy etapami, a i tak gdzieś w połowie drogi już się przyzwyczaiłam do tego, jak to wygląda, opatrzyłam się i finalnie jedynymi pokojami, jakie stale się zmieniały w domach, w których gram, to były sypialnie, <laughs> bo tylko sypialnie dopasowywałam pod jakby charakter sima, który w danym momencie dany pokój zamieszkuje. I tak też często powstawały pewne okropności, <laughs> gdzie rozbudowywałam ten mały starterowy domek na przykład do wielkości trzypiętrowej willi, gdzie totalnie nic do siebie nie pasuje, wszystko jest od czapy, jedynie kolorami się zgadzają mebelki, że w miarę ten styl jest okej. No ale z zewnątrz taki dom wygląda strasznie. Nie wiem w ogóle, czy bylibyście zainteresowani, żebym zrobiła z wami taki mały trip po domkach, które właśnie w ten sposób rozbudowywałam. Może jakaś renowacja tego typu domków? Nie wiem, może coś pomyślę, bo tak jak wspomniałam już wcześniej i wspomniałam już kilkanaście razy przynajmniej, ja się świetnie bawiłam przy tych renowacjach, a powiem wam, że jest to dla mnie całkiem zaskakujące, bo nie spodziewałam się, że miałabym aż taką frajdę z tego typu gry, rozgrywki, budowania. No dobra, więc przechodzimy teraz do docelowego, po prostu do domu, tak jak wygląda w rzeczywistości. A wybaczcie, że jest noc. Pozwólcie, że włączę sobie wolną wolę, żeby simowie mogli iść robić głupoty i na pełnym full speedzie, żebyśmy dotarli może do nocy. O nie, włącz wszystkie światła, proszę mi włączyć. Dobra. Teraz możecie zobaczyć cokolwiek. Ogółem dom skończony wygląda w taki sposób. Tak jak mówiłam, no na zewnątrz nie ma absolutnie nic.
Wiem, to jest smutne. Zasadziłam im kwiatuszka, krokusa smutnego, ale okej, jest piesio, jest dziecko, które sobie dorasta, kiedyś dorośnie na pewno. Piętro wygląda w ten sposób. Te dachy mogą wyglądać niezbyt, ale to jest do przeżycia. Jakby kwestia, wydaje mi się, że przyzwyczajenia i znalezienia dobrego... Jakby <laughs> upewniłam się, żeby wszystko było widoczne po prostu. O, chyba się robi już dzień. No, także tak to wygląda. Mi osobiście się podoba, jak to wyszło ostatecznie. Zarówno tutaj parter, rozkład wszystkich pokoi, jak i pięterko też wyglądają naprawdę sympatycznie. Dziecko, które będzie tutaj mieszkać, to będzie miało mnóstwo spokoju i swobody z dala od rodziców. To wypada najgorzej, bo ten pokój jest najmniejszy, co jest trochę przykre, no ale... No ale... <laughs> Przechodząc do galerii, tak jak zawsze domek jest udostępniony, proszę, nawet na głównej stronie tutaj czeka. Moje Origin ID to cały czas jest shu_the_simmer. Jeżeli chodzi o kwotę, za jaką możecie sobie kupić ten dom, no to to jest 36 609 simoleonów, co jest jakby, umówmy się, to jest najtańszy <laughs> dom, jaki zbudowałam do tej pory. I to tylko dlatego, że miałam ograniczenie co do kwoty. Myślę, że może zrobię więcej tego typu budowli, może faktycznie jakieś starterowe domy się tutaj pojawią, czemu nie, to może być naprawdę niezła zabawa. No, jeżeli chodzi o rozszerzenia, to nie użyłam ich aż tak dużo. O, proszę, myślałam, że użyłam <laughs> więcej, ale nadal trochę ich jest. Cały czas jednak ciężko jest się powstrzymać, bo no, niektóre meble są naprawdę fajne. Także cóż, no, ja Wam ten dom nawet polecam. Jeżeli potrzebujecie czegoś większego, ale niezbyt drogiego, to polecam. <laughs> Jeżeli mogę polecić, ładny jest. Podoba mi się, jak to wyszło. Jakby, jeżeli chodzi o całe zewnątrz, no, o to, jak wygląda, to nawet bez tego ogródka największą robotę zrobił tutaj to piętro, bo ten dach był... Jedyne, no, co zmieniłam, to to, nie? Był bez tego totalnie i było tak pusto, ten dach był taki strasznie wysoki i to wyglądało dziwnie. Z tym jest lepiej. <laughs> Jeżeli chodzi na ośrodek, no to to wszystko będzie po prostu jakby waszą kwestią indywidualną, czy wam się to podoba, czy jednak nie, to zostawiam do waszej dyspozycji. I ode mnie to by było na tyle.
Dajcie znać, co myślicie o tym domu, czy ta renowacja to był dobry pomysł, czy Wam się podobało, czy byście chcieli więcej tego typu rzeczy zobaczyć u mnie na kanale. Pamiętajcie koniecznie o subach, o łapkach w górę. Z mojej strony to już jest absolutnie wszystko. Do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!